Jesteś moim najlepszym przyjacielem. Będziemy się kumplować już zawsze. Cześć, jestem Natalia. Ona będzie moja. Nie, moja. Do zobaczenia. To oznacza wojnę. Nienawidzę słońca. Wcale nie jest słonecznie. To okropny dzień na opalanie. Po co się chować? Mam nadzieję, że nie dotkną mnie promienie słoneczne. Śpij, mój malutki. Bam! Ciesz się słońcem. A, mój ręcznik! Super, teraz mogę się opalić. Kacper, jesteś taki sprytny. Cześć, Natalia, to dla ciebie. Dzięki, Franku. Nabij czosnek na drewniane szpikulce. Dodaj sztuczne zielone gałązki i papier do prezentów. Tak sobie myślałem, może pójdziemy na randkę. Może. To będzie... Łap! Gdzie idziesz? Cześć, Natalko. Fuj, czosnek! Mój największy wróg! On chyba ma jakiś problem. To strefa zagrożenia. Nie przechodź! Co tu się dzieje? Nie dotykać. Trujący przedmiot zaraz zostanie zniszczony. Pa! Ale to mój bukiet! Natalia, wyluzuj. To dla ciebie. Tak wyglądają prawdziwe bukiety. Proszę. Wow, piękny, to mój ulubiony kolor. Skąd wiedziałeś? Dziękuję. Miałem nadzieję, że ci się spodoba. Muszę zdobyć serce Natalii. Użyję do tego filmiku mojej przemiany. Bam! Ale jestem stylowy. Bam! A teraz taki modny. O tak! I bam! W obroży wyglądasz lepiej. Siedź tu. Dobry chłopiec. Czy jest coś bardziej romantycznego od randki pod gwieździstym niebem? Tak! To już się dzieje. Ale nagle... Co? Oto wycie do księżyca. Spójrz, jaki jest piękny. Tak jak ty. Chcesz, żebym dał ci go w prezencie? Dasz mi księżyc. Ty. To zabawne. Zaraz wracam.
Pam! Masz! To księżyc dla mojej miłości. Wow! Narysuj kółka na połówce styropianowej piłki. Nałóż klej na gorąco na krawędzie. Pomaluj farbą akrylową. Popraw kratery. Dodaj teksturę. Przymocuj okrągłe lusterko do styropianowej kuli. A więc tak wygląda ciemna strona księżyca. W końcu cię mam! Wow, moje odbicie! Nie widziałem go od wieków. To magiczne lustro. Pokaż je. Jestem taki przystojny. Mam pryszcza? Tego też nie widziałem od lat. Ta noc będzie nasza. Zatańczmy tango. Ups, coś wypadło z mojej kieszeni. Niewiarygodne, to było niespodziewane. Nie, to nie to. Zobacz. Wlej roztopioną polewę czekoladową do foremki w kształcie naboju. Połącz połówki foremki. Niech stwardnieje. Wytnij trumnę z grubej tektury, używając szablonu. Natnij linię zagięć. Złóż boki. Pokryj zastygnięty łakoć jadalnym perłowym proszkiem. Włóż wypełnienie do prezentów do trumny. Umieść nabój na wierzchu. Wow, też mam przy sobie pistolet. Nie, to łakocie z czekolady. Spróbuj. Pycha. A więc to się stało. Co ty robisz? Czy w ogóle mnie słuchasz? Hej! Wow, spójrz na ten taniec. Kacper! Co? Gdzie są twoje słuchawki? Moja muza gra we mnie. Dam ci posłuchać. Trzymaj. Wbudowane słuchawki. Wow, oj, niezły kawałek. Co nie? Posłuchajmy go razem. Gotowa? Leci fala.
Natalko, ten wyjątkowy prezent jest tylko dla ciebie. Pokochasz te perfumy. O, Franku, to takie słodkie. Dzięki. Do zobaczenia. Dodaj łańcuszki z wisiorkami do ogniwka. Przymocuj je do zakrętki ozdobnej butelki. Włóż długi łańcuch do ogniwka. Wlej do fiolki zabarwiony wywar z werbeny. Franek powiedział, że to perfumy. Wypróbuję je. W sumie pachną ładnie. Cześć, Natalia. O, cześć! Co to za zapach? Mam na niego uczulenie. Czy to werbena? Co z tobą nie tak? Dobrze się czujesz? Nie martw się, Natalia, jest okej, tylko jesteś taka miła, taka opiekuńcza. Nikt o mnie nigdy tak nie dbał. Nie wygłupiaj się. Wiesz, że zawsze możesz na mnie liczyć. Jestem bezbronny, gdy jestem przy tobie. Plan spalił na panewce. Randki na powietrzu to to, co uwielbiam. Zgadza się, są takie romantyczne. Romansu ci się zachciało? To go dostaniesz. Ten dźwięk. Mój ogon. Biegnę. To było dziwne. Woda, muszę się bawić. Spróbuj tego. Ha! Cześć, nudzisz się? Chodźmy zatańczyć. Wow, stepowanie jest świetne. Dołączę do ciebie. Serio? Szykuj się, wilkołaku, mam dla ciebie niespodziankę. Natalia, to tojad i długopis w jednym. Pasuje ci pod oczy. Zrób kwiat z modeliny. Wytnij płatki nożyczkami. Zrób wiele kwiatów. Upiecz zgodnie z instrukcją. Dodaj kwiaty do zielonego długopisu. I dodaj sztuczne liście. Niesamowite, ale to miłe. I działa. O, ale mnie swędzi. To jad. Mam na niego uczulenie. Wypada mi futro. A, podrapię się za uchem. O, to przyjemne. Ale moje futro sterczy we wszystkie strony. O, Franku, trzymaj tę szczotkę. Dzięki. Bądź przeklęty, wilczku. Natalia będzie moja.
Muszę się odwdzięczyć. Zaczekaj. Natalko, to dla ciebie. Nie chcesz się przeziębić. Dzięki. Pachnie psem. Pójdę już. Nie dostaniesz jej. Wampirze, ona jest moja. To twoja zapłata? Robi się. Czy słyszę psy? Ze mną nie musisz niczego się bać. Ochronię cię. Oto mój cel. Kot! Hał! Ej, Franku! Ej, ten koleś jest dziwny, co? Chcesz wyjść ze mną? Pewnie. Patrz, to mój idol. Kocham go. Czekaj, daj mi swój autograf. Ten też uciekł. Co mam zrobić? Nie znam tej okolicy. Boję się. To miasto potrzebuje superbohatera. Żartuję, to znowu ja. Przestraszyłeś mnie. Ale Kacper pobiegł za tobą. To był tylko trik. Chcesz iść dalej? Och, on szybko biega. Co? Mam cię. Nie! Franku, zagrajmy w siatkówkę. Serwuję. Pewnie. Proszę. O, nie chcesz spróbować jeszcze raz? Serwuję. Okej. Proszę. Franku, nie musisz przynosić jej w zębach. To siatkówka, musisz ją odbić. Dobra, załapałem. Ja wychodzę. Gdzie jesteś? Nie zostawiaj mnie samego. Poszła sobie. Nie dam rady dłużej ukrywać moich uczuć. Natalia, weź to. Wilkołaku, co ty znowu planujesz? Kartka? Ale to romantyczne. Oj, zacięła się papierem. Ten zapach. Czuję to. To zapach krwi. Jest pycha. Cześć, chodźcie szybko. Nie trzeba wzywać karetki, to tylko zadrapanie. Już tu są. Witajcie. Tato, miło cię widzieć. Mama piękna jak zawsze. Wchodźcie, braciszek. Babciu, nic się nie zmieniłaś. Proszę. Wpadasz w trans. Gotowe. To takie pyszne. Rodzinny obiad zawsze jest super. Cześć, słodka. Pójdziemy na randkę? Nie. Hej, chodźmy do kina. Mowy nie ma. Co?
Hej, jestem Natalia. Pójdziemy na randkę? Wow! Podobał ci się nasz pojedynek wampir kontra wilkołak? Napisz w komentarzu, która randka była lepsza. Z wampirem czy z wilkołakiem? I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych przezabawnych filmików od Troom Troom.